Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zdrapki, które otrzymałam na święta od mojego brata. Serduszka dla Tomasza przesyłam ogromne. Bardzo Ci dziękuję za te zdrapki, za prezent i za obecność na każdym odcinku. Tomuś jest obecny pod każdym moim filmem, także ogląda i jeśli zostawicie dla niego coś miłego, to na pewno się ucieszy i przeczyta. Gruby cash, rubiny, szafiry i błysk diamentów. Zacznę sobie od tego, od tej mniejszej, z numerem jedenastym. I tutaj dwadzieścia trzy, siedemnaście, trzydzieści jeden i trzydzieści cztery. I oczywiście ten diamencik zwany drożdżówką. O, i proszę bardzo, drożdżówka rozpoczyna. Jakie szczęśliwe zdrapki od brata. dwadzieścia sześć, siedemnaście, druga wygrana i trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden i dwanaście. Pod U, pod diamentem dziesięć i pod siedemnastką dziesięć. Kurczę, gdzieś dwadzieścia złotych. W małej zdrapce dwie dyszki. Ale pięknie. Ma braciszek szczęście. Mówi, że jak sobie kupuje, to nie ma szczęścia. I rzadko właśnie chyba drapie, bo mówi, że nie ma. Jak komuś kupuje, to, <laughs> to proszę, jak szczęśliwie. Rubiny, szafiry, numerek dziesiąty. I tutaj trzynaście, czterdzieści osiem, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery i czterdzieści sześć. Także bardzo, bardzo, braciszku, Ci dziękuję za prezencik, za taką fajną, szczęśliwą zdrapę. Zobaczymy, co jeszcze w tych słychać. Ale już jest wynik świetny. pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć i osiemnaście. Trzeci rząd trzydzieści pięć, dziewiętnaście, czterdzieści dwa, trzydzieści cztery i pięćdziesiąt pięć. I tutaj jedenaście, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden, czterdzieści trzy i trzydzieści dziewięć. No to tutaj nie ma nic.
Tak, kontrolne potwierdzają, że są różne, ale za to ta zdrapka naprawdę świetna. Naprawdę ekstra. I do tego jeszcze gruby cash z numerem jedenastym. I tutaj wygrywa cztery, dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć i szesnaście. Worek i portfel jeszcze można znaleźć, a ja mam jeden, piętnaście, ale bo, <laughs> bokami zaczyna ta zdrapka i ja cię kręcę, cały rząd boków. No tutaj dwadzieścia trzy się wyłamało. Dalej, drugi rząd, co daje trzynaście, trzydzieści osiem, sześć, siedemnaście, osiemnaście, no, trzydzieści dwa, boki fajne, jedenaście, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery i czterdzieści, aż tak wysoko to ja nie mam. I ostatni rządek, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, dwanaście i siedem. A więc te większe się nie popisały, ale za to mała świetny wynik dała. Dwie dyszki od braciszka mam na pomnożenie na dalszą zabawę. Oczywiście zostawiajcie dla mojego brata coś miłego. To jest taki nasz jedyny braciszek wśród sióstr, nasz rodzynek. <laughs> Tego, dlatego będzie mu bardzo miło, jak coś miłego dla niego zostawicie, napiszecie. Ja też przesyłam Ci jeszcze raz ogromne serca i dzięki za wspólne świętowanie u mamy w, w dobrym humorze, bo zawsze u nas jest wesoło. Taka jesteśmy wesoła rodzinka. Ja się z Wami żegnam, życzę udanego dnia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!